Ты, кстати, знал, что, короче, ну, вчера же все проголосовали за то, чтобы быть в России, типа Херсонская область и так далее.
Tak między innymi wiedziałeś, że no wczoraj przegłosowali za to, żeby wyjść z Rosji, że niby chersoński obwód i tak dalej, że to jest wszystko pierdolenie.
Это все наебалово.
Почему?
Там половина людей, короче, вообще не хотят, чтобы они были в России, но Россия заставила, сказала, если нет, сваливайте отсюда.
Dlaczego? Połowa ludzi w ogóle nie, oni nie chcą być w Rosji, ale Rosja zmusiła. Powiedzieli, jeśli nie, to spieprzajcie stąd.
А местные тут говорили, что половины людей здесь нету, уже уехали.
A miejscowi tu mówili, że połowy ludzi tu nie ma i już wyjechali, a ich głosy zostały policzone i wliczone w to.
А их голоса все равно посчитаны. Что?
Ну вот, ну, типа, там даже предлагали в Херсонской области купить «Ладу Гранту» или
No właśnie, no niby tam nawet proponowali w chersońskim obwodzie kupić Ladę Grande albo coś takiego, żeby oni przegłosowali za, no, za Rosję.
что-то такое, чтобы они проголосовали за, ну, типа, за Россию. Такая, блядь, чё?
Ja mówię, co kurwa?
А я наивная
Fusiek też się dołożę, dobra robota. Fusiek 65, dziękuję bardzo. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam.
думала, реально они согласны все.
Myślałem, że oni naprawdę wszyscy się zgadzają.